Przecież to nie jest ostatnia, jeszcze będziecie mieli przecież rewanż.
To rewanż, kurwa, kiedy
Dobra, to runda siódma.
No już?
No, na co czekacie?
2, 4.
<laughs> Jaka karateka, kurwa.
Spierdalaj. To jedzie?
Nie, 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 czekaj. Nie, ej, Uzek, nie!
Chuj, już nie ma. Dobra, chuj.
Pojechał prosto.
Ślem.
Dobra, chuj z tym. To była walka przerwana przymusowo,
Chyba ciągnik wjechał na ring.
bo ciągnik wjechał na naszą posesję i nie mogliśmy dokończyć walki.
Ja tu się nie siły. Co? O.
Dobra, to chodź, ta się zmywamy.